Witajcie na moim kanale. Dziś przeniesiemy się do Berlina, do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. W samym sercu trzeciej Rzeszy, w murach słynnego szpitala Charité, rozgrywa się historia, która mogłaby posłużyć za scenariusz do filmu. To opowieść o miłości, odwadze i buncie w czasach, gdy człowieczeństwo było wystawione na najcięższą próbę. Głównymi bohaterami są Anny Richter, młoda studentka medycyny, oraz doktor Martin Kohler, utalentowany chirurg wojskowy. Anny Richter, pochodząca z prostej robotniczej rodziny, dzięki swojej inteligencji i determinacji dostała się na studia medyczne w Charité. Było to marzenie, które wydawało się niemal niemożliwe do zrealizowania dla dziewczyny z jej pochodzeniem. Anny była idealistką. Wierzyła, że medycyna to powołanie do ratowania życia, bez względu na wszystko. Jednak rzeczywistość wojenna brutalnie zderzyła się z jej wyobrażeniami. Na co dzień widziała cierpienie, ból i niesprawiedliwość. Szpital, który miał być świątynią nauki i leczenia, stał się częścią bezwzględnej machiny wojennej. Z drugiej strony mamy doktora Martina Kohlera, doświadczony chirurg, który na froncie wschodnim widział więcej okrucieństwa niż ktokolwiek mógłby sobie wyobrazić. Wrócił do Berlina, do Charité, z fizycznymi i psychicznymi ranami. Wojna odebrała mu złudzenia, ale nie zabiła w nim empatii. W zaciszu sali operacyjnej, z dala od huku dział, starał się po prostu ratować ludzi. Był człowiekiem cichym, skrytym, ale jego oczy zdradzały głębię przeżyć i wewnętrzną siłę. Drogi Anny i Martina skrzyżowały się właśnie w Charité. Anny została przydzielona do pracy na oddziale chirurgii, którym kierował Kohler. Początkowo ich relacja była czysto zawodowa. On był jej przełożonym, mentorem, a ona pilną i ambitną studentką. Podziwiała jego precyzję, spokój i oddanie pacjentom. On z kolei dostrzegł w niej nie tylko talent, ale też rzadką w tamtych czasach niezłomność moralną. Widział, że Anny nie boi się zadawać trudnych pytań i sprzeciwiać się niesprawiedliwości. W tamtym okresie Charité było miejscem pełnym sprzeczności. Z jednej strony pracowali tam wybitni lekarze, którzy starali się kontynuować tradycje naukowe placówki. Z drugiej, szpital był pod ścisłą kontrolą reżimu. Wdrażano tam programy eugeniczne, przeprowadzano eksperymenty na więźniach, a lekarzy zmuszano do podejmowania decyzji sprzecznych z etyką lekarską. Pacjenci byli selekcjonowani. Niepełnosprawni, chorzy psychicznie czy przedstawiciele mniejszości byli często skazywani na śmierć. Anny z jej wrażliwością i poczuciem sprawiedliwości nie mogła przejść obok tego obojętnie. Zaczęła działać w konspiracji. Na początku były to małe gesty, ukrywanie dokumentacji medycznej niewygodnych pacjentów, fałszowanie diagnoz, aby uchronić ich przed deportacją do obozów. Było to śmiertelnie niebezpieczne.
Każdy fałszywy wpis, każde zaginione zdjęcie rentgenowskie mogło kosztować ją życie. Martin Kohler, początkowo nieświadomy działalności Anny, zaczął dostrzegać jej nietypowe zachowanie. Zauważył, że niektóre karty chorób znikają, a diagnozy wydają się naciągane. Jako doświadczony lekarz i człowiek, który przeżył piekło frontu, doskonale rozumiał, co się dzieje. Mógł ją zdemaskować, wydać gestapo i uratować własną skórę. Ale tego nie zrobił. Zamiast tego zaczął ją dyskretnie obserwować. Pewnego wieczoru, gdy Anny próbowała wynieść ze szpitala dokumentację młodego chłopca z zespołem Downa, którego czekała eutanazja, wpadła na Martina. Serce podeszło jej do gardła. Była pewna, że to koniec. Spojrzała mu w oczy, gotowa na najgorsze, ale on, zamiast podnieść alarm, po prostu wziął od niej teczkę i powiedział cicho: ja to załatwię. Jestem mniej podejrzany. To był moment przełomowy. Od tej pory stali się partnerami. Ich wspólne działanie było niezwykle ryzykowne. Martin, dzięki swojej pozycji, miał większe możliwości. Mógł wpływać na decyzje dotyczące pacjentów, kierować ich na specjalistyczne badania poza szpitalem, co w rzeczywistości było szansą na ucieczkę. Anny natomiast, poruszając się po szpitalu jako studentka, zbierała informacje, identyfikowała osoby zagrożone i przygotowywała plany działania. Ich relacja zawodowa powoli przeradzała się w coś głębszego. Wspólne tajemnice, ciągłe niebezpieczeństwo i wzajemny podziw dla swojej odwagi zbliżyły ich do siebie. W świecie, w którym dominowały nienawiść i strach, znaleźli w sobie nawzajem oparcie i nadzieję. Ukradkowe spotkania w pustych salach wykładowych po zmroku, krótkie, pełne znaczenia spojrzenia na korytarzu, to były ich chwile normalności w nienormalnym świecie. Miłość, która się między nimi rodziła, była cicha, delikatna, ale dawała im siłę do dalszej walki. Jedną z najbardziej dramatycznych akcji, jakie przeprowadzili, było uratowanie całej grupy dzieci z sierocińca, które miały zostać poddane eksperymentom medycznym. Anny dowiedziała się o planowanym transporcie. Czasu było bardzo mało. Razem z Martinem opracowali plan, który zakładał wywołanie fałszywej epidemii w sierocińcu. Martin, jako autorytet medyczny, potwierdził wybuch choroby zakaźnej, co skutkowało kwarantanną i odroczeniem transportu. W tym czasie Anny, z pomocą zaprzyjaźnionych pielęgniarek, zorganizowała ewakuację dzieci do kryjówek na obrzeżach Berlina. Był to majstersztyk logistyczny i akt niewyobrażalnej odwagi. Niestety ich działalność nie mogła trwać wiecznie w ukryciu. Gestapo deptało im po piętach. W szpitalu było coraz więcej donosicieli, a atmosfera strachu gęstniała z dnia na dzień. Pewnego dnia jeden z lekarzy, zazdrosny o pozycję Kohlera, doniósł na niego władzom. Martin został aresztowany pod zarzutem sabotowania wysiłku wojennego i pomocy elementom niepożądanym.
Dla Anny był to cios prosto w serce. Straciła nie tylko partnera w konspiracji, ale też ukochaną osobę. Wiedziała jednak, że nie może się załamać. Martin, podczas ostatniego spotkania przed aresztowaniem, przekazał jej kontakty do siatki konspiracyjnej działającej poza szpitalem. Poprosił ją, by kontynuowała ich misję. Anny musiała podjąć najtrudniejszą decyzję w swoim życiu. Mogła próbować uciec z Berlina, ukryć się i przeczekać wojnę. Ale wiedziała, że w ten sposób zdradziłaby wszystko, w co wierzyła, i pamięć o Martinie. Postanowiła zostać i walczyć dalej. Korzystając z kontaktów od Martina, zaangażowała się w działalność podziemną na jeszcze większą skalę. Pomagała w organizowaniu ucieczek, dostarczała leki i środki opatrunkowe dla grup oporu. Jej historia, podobnie jak historia Martina, to świadectwo tego, że nawet w najciemniejszych czasach pojedyncze osoby mogą dokonać wielkich rzeczy. Nie byli żołnierzami na froncie, nie rzucali bomb. Ich bronią był stetoskop, skalpel i niezłomne przekonanie, że każde ludzkie życie ma wartość. To, co robili, było cichym bohaterstwem, rozgrywającym się na szpitalnych korytarzach w blasku lamp operacyjnych. Co stało się z Martinem? Jego los po aresztowaniu pozostaje nie do końca wyjaśniony. Najprawdopodobniej zginął w jednym z obozów koncentracyjnych. Anny Richter przeżyła wojnę. Po jej zakończeniu pozostała w Berlinie i poświęciła swoje życie medycynie, kontynuując dzieło, które rozpoczęła razem z Martinem. Nigdy nie zapomniała o człowieku, który pokazał jej, że nawet w piekle można zachować człowieczeństwo. Historia Anny Richter i Martina Kollera to opowieść o tym, że prawdziwa odwaga nie zawsze krzyczy. Czasem jest to cichy głos na koniec dnia, który mówi: spróbuję jeszcze raz jutro. To przypomnienie, że wybory, jakich dokonujemy w trudnych chwilach, definiują to, kim jesteśmy. Dziękuję, że wysłuchaliście tej niezwykłej historii. Jeśli was poruszyła, zostawcie komentarz i dajcie znać, co o niej myślicie. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych opowieści. Do zobaczenia następnym razem.